Rick Harrison kiedyś uśmiechał się szeroko za ladą swojego lombardu w Las Vegas. Dziś ten sam mężczyzna siedzi naprzeciw kamer, z twarzą pozbawioną uśmiechu, mówiąc o czymś, czego nigdy nie chciał doświadczyć – o dożywociu własnego syna. Człowiek, który przez dekady potrafił z niezwykłą precyzją wycenić każdą monetę, obraz czy relikwię, nie potrafił uratować własnej rodziny. Historia Ricka Harrisona to opowieść o człowieku, który zbudował imperium z niczego. Wraz z ojcem, Richardem Oldmanem Harrisonem, stworzyli Gold and Silver Pawn Shop, zwykły lombard, który dzięki jednej decyzji stał się światowym fenomenem. W dwa tysiące dziewiątym roku, gdy History Channel po raz pierwszy wyemitował program Pawn Stars, Rick nie przypuszczał, że jego życie zmieni się na zawsze. Program okazał się sukcesem, jakiego nikt się nie spodziewał. Miliony widzów pokochały rodzinę Harrisonów za autentyczność, humor i pasję do historii. Rick stał się twarzą marki, symbolem amerykańskiego snu. Każdy odcinek był jak podróż przez czas, w której zwykłe przedmioty stawały się kluczami do przeszłości. Jednak za kamerami zaczynał się tworzyć inny scenariusz, ten, którego nie można było wyreżyserować ani sprzedać w formie pamiątki. Kiedy jego syn, Corey, zaczął przejmować część interesów, relacje między nimi zaczęły się komplikować. Sława i pieniądze, które miały wzmocnić rodzinę, powoli zaczęły ją dzielić. Rick, skupiony na biznesie, coraz częściej był nieobecny w życiu prywatnym. Pawn Stars rósł, ale więzy krwi słabły. W ostatnich latach nazwisko Harrisona coraz częściej pojawiało się w nagłówkach nie z powodu sukcesów, lecz dramatów. Najpierw śmierć ojca, Oldmana, potem spory rodzinne o majątek, aż w końcu tragedia, która wstrząsnęła opinią publiczną. Jego syn został skazany na dożywotnie więzienie. Media na całym świecie zadały to samo pytanie. Jak to możliwe, że rodzina, która przez lata była symbolem zaufania i wartości, sama uległa upadkowi? Rick w jednym z wywiadów powiedział tylko: nie wiem, czy można być gotowym na coś takiego. To początek opowieści o sukcesie, który przerodził się w ciężar. O mężczyźnie, który musiał zapłacić najwyższą cenę za własne marzenia. Bo może sława i pieniądze są warte wiele, ale nigdy wszystkiego. Czy Rick Harrison zdoła ocalić to, co jeszcze zostało? Czy imperium, które zbudował, przetrwa próbę czasu, gdy jego własna rodzina legła w gruzach? W tym filmie zajrzymy za kulisy jednej z najznanych historii amerykańskiej telewizji. Nie po to, by osądzać, lecz by zrozumieć, jak łatwo złoto może stracić swój blask, gdy dotknie go cień.
Rick Harrison dorastał w Las Vegas, w czasach, gdy miasto dopiero budowało swoją legendę.
W domu nie było luksusów, ale była determinacja. Jego dzieciństwo nie pachniało pieniędzmi, lecz kurzem pustyni i zapachem starego metalu. Już jako chłopiec potrafił godzinami przeglądać monety, znaczki i zegarki, fascynując się historią ukrytą w przedmiotach. To wtedy narodziło się jego przekonanie, że każda rzecz ma swoją wartość, wystarczy wiedzieć, jak na nią spojrzeć. Ojciec, Richard, Old Man Harrison, był dla niego kimś więcej niż rodzicem. Był nauczycielem życia. To on powtarzał: nie sprzedajesz przedmiotu, sprzedajesz historię, która za nim stoi. W domu Harrisonów panowała surowa dyscyplina, praca, obowiązek, szacunek. Old Man wierzył, że uczciwość i wiedza to jedyne monety, które nigdy nie tracą wartości. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Rick, mając zaledwie dwadzieścia lat, otworzył pierwszą działalność – sklep z używaną elektroniką. Interes upadł po kilku miesiącach, ale porażka nie zniechęciła go. Wprost przeciwnie, nauczyła, że ryzyko to jedyny sposób, by zdobyć coś trwałego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, po latach prób i błędów, wraz z ojcem otworzył Gold and Silver Pawn Shop. Początkowo był to mały lokal przy Las Vegas Boulevard, bez klimatyzacji, z jednym telefonem i marzeniem o przetrwaniu pierwszego roku. Rick pracował dniem i nocą, czasem śpiąc na zapleczu. Wierzył, że jeśli stworzy miejsce, w którym ludzie będą czuć się uczciwie traktowani, biznes przetrwa. Nie było to łatwe. Lombardy w tamtych czasach miały złą reputację. Jednak Rick miał coś, czego brakowało innym. Pasję do wiedzy i talent do negocjacji. Wiedział, jak opowiedzieć historię o przedmiocie tak, by klient uwierzył, że trzyma w ręku kawałek historii. W relacji z ojcem wciąż istniało napięcie. Old Man był konserwatywny, Rick ambitny i niecierpliwy. Kłócili się o ceny, o decyzje, o sposób prowadzenia interesu. Ale to właśnie ta różnica charakterów stworzyła fundament siły rodzinnego biznesu. Każdy z nich wnosił coś niezbędnego. Doświadczenie i młodzieńczą energię, tradycję i nowoczesność. Z czasem Gold and Silver Pawn Shop zaczął przyciągać nie tylko mieszkańców Las Vegas, ale i kolekcjonerów z całego kraju. Rick potrafił ocenić wartość miecza samurajskiego równie dobrze jak starego komiksu. Umiał słuchać ludzi, co sprawiało, że klienci wracali. Był handlarzem, ale też opowiadaczem historii i każda transakcja stawała się małą lekcją historii i emocji. Lata dziewięćdziesiąte były dla niego okresem prób. Miasto zmieniało się, rynek rósł, ale Rick wciąż walczył z długami i presją. Nie wiedział jeszcze, że jego mały lombard stanie się wkrótce ikoną popkultury. Na razie miał tylko determinację i wiarę, że wszystko można sprzedać, jeśli potrafi się o tym opowiedzieć wystarczająco ciekawie. Dziś, patrząc wstecz, Rick przyznaje, że to nie sukces zbudował jego charakter, lecz trudne początki. Bo zanim stał się twarzą Pawn Stars, był po prostu synem człowieka, który nauczył go jednej zasady.
Złoto ma wartość, ale najcenniejszy jest charakter tego, kto je trzyma.
W dwa tysiące dziewiątym roku telewizja History Channel postanowiła spróbować czegoś nowego. Programu, który pokaże codzienność w Lombardzie. Rick Harrison, jego ojciec Old Man, syn Cory i przyjaciel Chumlee nie mieli pojęcia, że za chwilę staną się gwiazdami światowej telewizji. Pawn Stars zadebiutowało dziewiętnastego lipca dwa tysiące dziewiątego roku i w ciągu kilku tygodni przyciągnęło miliony widzów. Był to sukces, którego nikt nie przewidział. Reality show o zwykłych handlarzach starymi przedmiotami stało się fenomenem kulturowym. Program szybko wyróżniał się spośród innych. Rick był narratorem i głosem rozsądku. Old Man uosabiał surową tradycję, Cory wnosił młodzieńczą pewność siebie, a Chumlee humor i chaos. Razem tworzyli niepowtarzalny kwartet, który bawił i uczył. Każdy odcinek był nie tylko lekcją historii, ale też pokazem ludzkiej chciwości, emocji i negocjacyjnych gier. Widzowie pokochali tę autentyczność. Las Vegas, dotąd kojarzone głównie z kasynami, zaczęło przyciągać turystów, którzy chcieli zobaczyć ten słynny Lombard. Przed sklepem ustawiały się kolejki, a ulica Fremont stała się tłem dla pielgrzymek fanów. Rick Harrison z dnia na dzień stał się ambasadorem miasta i symbolem amerykańskiego snu. Jego zdolność do oceniania wartości przedmiotów zyskała miano talentu, a jego sarkastyczne komentarze stały się cytatami w internecie. Show biło rekordy oglądalności. W szczytowym momencie Pawn Stars przyciągało ponad siedem milionów widzów tygodniowo, stając się najpopularniejszym programem w historii History Channel. Rick zaczął pojawiać się w mediach, na konferencjach, w reklamach. Pojawiły się książki, gadżety, a nawet linia ubrań z logo programu. Lombard przestał być sklepem. Stał się marką. Jednak sukces przyniósł także nowe wyzwania. Kamera była zawsze obecna, a każde potknięcie stawało się publiczne. Rick musiał balansować między rolą ojca, szefa i celebryty. Z czasem granica między rzeczywistością a telewizyjnym scenariuszem zaczęła się zacierać. Fanom wydawało się, że znają Ricka osobiście, ale prawdziwe życie Harrisonów coraz bardziej różniło się od tego, co widzieli na ekranie. Zainteresowanie mediów rosło w takim tempie, że Rick zdecydował się otworzyć Pawn Plaza, kompleks restauracji i sklepów obok Lombardu. Wierzył, że rozszerzy w ten sposób markę i zbuduje imperium rodzinne. Ale im większy sukces, tym większa presja. Rick zaczął dostrzegać, że w blasku reflektorów łatwo stracić to, co najważniejsze – spokój i prywatność. Pawn Stars przyniosło mu bogactwo i status, ale również ciężar odpowiedzialności. Stawał się twarzą nie tylko programu, lecz także rodziny, która nagle żyła w pełnym świetle kamer. Kiedyś mówił: nie chcę być gwiazdą, chcę być handlarzem, który opowiada historię. Ale po latach to już nie on kontrolował narrację, to media decydowały, kim jest Rick Harrison. W miarę jak kolejne sezony trafiały na ekrany, pojawiało się coraz więcej wątpliwości. Czy program, który miał pokazywać prawdziwe życie, nie stał się już tylko widowiskiem? Czy sukces, który miał dawać wolność, nie stał się więzieniem? Rick coraz częściej milczał w wywiadach, unikając osobistych pytań. Za kulisami zaczęły pojawiać się pierwsze pęknięcia, spory finansowe, zmęczenie, napięcia między bohaterami.
Publiczność tego nie widziała, ale złoto, które błyszczało na ekranie, zaczęło tracić swój blask. I choć imperium Ricka rosło, w jego cieniu zaczął kiełkować kryzys, którego nikt jeszcze nie potrafił dostrzec. Sukces, który miał być nagrodą, stawał się powoli ciężarem, bo kiedy świat uważa cię za symbol spełnienia marzeń, każdy twój błąd staje się publiczną porażką. I tak, w chwili największej chwały, Rick Harrison nie wiedział jeszcze, że cena za jego sławę dopiero zostanie wystawiona.
W dwa tysiące osiemnastym roku zmarł Richard Old Man Harrison, ojciec, mentor i fundament rodzinnego biznesu. Dla Ricka była to strata nie tylko osobista, lecz także symboliczna. Wraz z odejściem ojca skończyła się pewna era. Przez lata to właśnie Old Man był moralnym kompasem, a jego charakterystyczna surowość równoważyła chaos codzienności. Po jego śmierci zniknął punkt odniesienia, który trzymał rodzinę w ryzach. I wtedy wszystko zaczęło się rozpadać. Kilka miesięcy później media obiegła szokująca wiadomość. Joan Harrison, matka Ricka, pozwała własnego syna. Kobieta twierdziła, że Rick ukrył przed nią majątek, zaniżył wartość udziałów i pozbawił ją części zysków po śmierci męża. Dokumenty sądowe opisywały milionowe kwoty i złożone struktury finansowe. Rick odpowiadał, że to kłamstwo, że matka została zmanipulowana przez osoby trzecie, które chciały wykorzystać rodzinny konflikt dla własnego zysku. Sprawa stała się medialnym pożywieniem. Tabloidy rozpisywały się o wojnie o złoto. Wizerunek Ricka, dotąd kojarzony z rozsądkiem i stabilnością, zaczął się chwiać. Publiczność, która przez lata oglądała ciepłe relacje w programie, nie mogła uwierzyć, że w rzeczywistości panuje tam tyle goryczy. Na forach internetowych pojawiały się komentarze: czy to wszystko było udawane? Czy rodzina Harrisonów była tylko marką? Rick milczał. Wiedział, że każde słowo może być użyte przeciwko niemu. Na to wszystko nałożył się skandal z udziałem Chumlee. W dwa tysiące szesnastym roku został aresztowany po przeszukaniu domu, w którym policja znalazła broń i narkotyki. Początkowo oskarżony o napaść seksualną, ostatecznie przyznał się jedynie do posiadania nielegalnych substancji. Wyrok w zawieszeniu i terapia uratowały go przed więzieniem, ale reputacja programu została poważnie nadszarpnięta. Jakby tego było mało, Corey Harrison, syn Ricka, również trafił na nagłówki gazet. Kłótnie w barach, incydenty alkoholowe, problemy z agresją – wszystko to zaczęło tworzyć obraz rodziny, która nie radzi sobie z ciężarem sławy. Dla Ricka była to podwójna porażka, jako ojciec i jako lider. Afera goniła aferę. Eksperci występujący w programie tacy jak Johnny Jimenez czy Drew Max zostali oskarżeni o przemoc i fałszowanie autografów. History Channel musiało reagować, część odcinków zdjęto z anteny, a format zaczęto przedstawiać w bardziej kontrolowany sposób, zamiast rodzinnego reality show. Pawn Stars zaczęło przypominać dokładnie wyreżyserowane widowisko.
Rok dwa tysiące dwudziesty przyniósł pandemię COVID dziewiętnaście i kolejny cios. Las Vegas opustoszało, turyści zniknęli, a dochody Gold and Silver Pawn Shop spadły dramatycznie, z ponad miliona dolarów miesięcznie do około trzydziestu siedmiu tysięcy. Rick próbował utrzymać firmę, ale bez turystów i ekip filmowych trudno było mówić o zyskach. Jego imperium zaczynało chwiać się w posadach. W tym czasie sprawa sądowa z matką trwała, a tabloidy podsycały konflikt. Wizerunek Ricka zmieniał się z bohatera w antybohatera własnej historii. Media zaczęły przedstawiać go jako człowieka, który zatracił się w pogoni za pieniądzem. Dla widzów Pawn Stars był już tylko cieniem dawnej chwały. Odcinki stawały się coraz bardziej przewidywalne, a komentarze w sieci coraz chłodniejsze. Coraz częściej pojawiało się pytanie, czy to wszystko było udawane? Czy rodzina Harrisonów była tylko marką? Rick milczał. Wiedział, że każde słowo może być użyte przeciwko niemu. I właśnie wtedy Rick po raz pierwszy zrozumiał, że nie wszystko, co błyszczy, naprawdę jest warte swojej ceny.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dla Ricka Harrisona punktem zwrotnym. Po latach sukcesu, sławy i nieustannego bycia w centrum uwagi, został sam na polu bitwy, które sam stworzył. Spory sądowe z matką ciągnęły się miesiącami, a każde nowe doniesienie medialne raniło reputację rodziny jeszcze bardziej. W mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się komentarze, że Rick już nie przypomina przedsiębiorcy z dawnych lat, lecz człowieka zmęczonego, który nie potrafi uciec od własnego cienia. Pandemia doprowadziła nie tylko do spadku dochodów, ale też do upadku pobocznych projektów Ricka. Pawn Plaza, ambitny kompleks handlowo-rozrywkowy sąsiadujący z Lombardem, zamienił się w symbol nietrafionych inwestycji. Większość sklepów zamknięto, a lokalni dziennikarze zaczęli ironicznie nazywać to miejsce miastem duchów Harrisonów. Rick musiał zamknąć część działalności i zwolnić kilkunastu pracowników, w tym ludzi, którzy towarzyszyli mu od pierwszych dni istnienia sklepu. History Channel kontynuował emisję programu, ale produkcja była ograniczona. Sceny zaczęto nagrywać w sposób bardziej kontrolowany, z mniejszą spontanicznością. Rick czuł, że Pawn Stars już nie jest tym, czym było na początku. Dla widzów to wciąż był rozrywkowy show o historii i negocjacjach, a dla niego codzienne przypomnienie o tym, jak bardzo zmieniło się jego życie. W tym czasie media zaczęły publikować coraz więcej krytycznych materiałów. Pojawiały się pytania o autentyczność programu, o rzekome konflikty z ekipą filmową, o to, czy Rick nie wykorzystał popularności, by wzbogacić się kosztem innych. Dla człowieka, który przez lata uchodził za ikonę szczerości, był to cios prosto w serce. Nie pomagał fakt, że relacje rodzinne praktycznie się rozpadły. Cory oddalił się od ojca, Chumlee wciąż zmagał się z konsekwencjami własnych błędów, a matka Ricka nie zamierzała wycofać pozwu.
Każdy dzień przynosił nowe napięcia, a Rick coraz częściej szukał ciszy w swoim biurze, z dala od kamer i turystów. W jednym z rzadkich wywiadów wtedy powiedział: pieniądze nie kupią spokoju, a ja przez lata myślałem, że mogą. W tych słowach było więcej prawdy, niż wielu się spodziewało. Rick, który potrafił z zimną precyzją ocenić wartość przedmiotów, nie potrafił już ocenić wartości własnego życia. Upadek finansowy nie był najgorszy, najgorsza była utrata zaufania. Widzowie, którzy przez dekadę śledzili jego losy, odwracali się, szukając nowych historii. Show, które kiedyś było świętem codzienności, stało się teatralnym przedstawieniem o zmęczonych ludziach w złotych klatkach. Las Vegas, niegdy tłem sukcesu, teraz wydawało się miejscem przekleństwa. Zamiast tłumów turystów przed lombardem stało kilku fanów, którzy robili zdjęcia z pustką w tle. W środku Rick siedział przy biurku, przeglądając stare zdjęcia z czasów, gdy wszystko dopiero się zaczynało. Coraz częściej powtarzał w rozmowach z przyjaciółmi: chciałem zbudować coś, co przetrwa pokolenia, a dziś nie wiem, czy cokolwiek z tego jeszcze zostało. Ta świadomość bolała najbardziej. Bo choć pieniądze można odzyskać, reputację nie zawsze. I właśnie w tej ciszy, po latach błysku fleszy, Rick Harrison po raz pierwszy naprawdę zrozumiał, że największym luksusem w życiu nie jest bogactwo, lecz spokój, którego nie da się kupić.
Po latach burz i kontrowersji Rick Harrison zaczął powoli odnajdywać spokój. Punkt zwrotny nastąpił, gdy zdał sobie sprawę, że jego życie nie może dłużej być definiowane przez telewizję, konflikty rodzinne ani pieniądze. Zamiast uciekać przed przeszłością, postanowił stawić jej czoła. Rick ponownie otworzył się na ludzi. Zaczął pojawiać się na lokalnych wydarzeniach w Las Vegas, wspierając inicjatywy charytatywne i projekty społeczne. W jednym z wywiadów powiedział: Nie mogę zmienić tego, co było, ale mogę spróbować zrobić coś dobrego z tym, co zostało. To proste zdanie stało się symbolem jego wewnętrznej przemiany. Program Pawn Stars powrócił w odświeżonej formie. Choć oglądalność nie była już tak imponująca jak kiedyś, produkcja zyskała nową autentyczność. Rick, zamiast odgrywać telewizyjnego bohatera, pokazywał się jako człowiek z krwi i kości. Doświadczony, zmęczony, ale ciągle ciekawy świata. Widzowie zaczęli dostrzegać w nim nie symbol sukcesu, lecz człowieka, który nauczył się pokory. Chumlee wrócił do programu po długiej przerwie, a Corey, mimo dawnych napięć, ponownie zaczął współpracować z ojcem. Wspólne nagrania nie zawsze przebiegały gładko, ale widać było szczerość, której brakowało w poprzednich latach. Rick przestał udawać, że wszystko jest idealne. Zaczął mówić o błędach, o porażkach, o tym, jak trudno utrzymać rodzinę i imperium jednocześnie.
Media, które wcześniej go krytykowały, zaczęły zmieniać ton. Pojawiły się artykuły opisujące Harrisona jako przykład człowieka, który upadł, ale potrafił się podnieść. Rick wykorzystał tę drugą szansę, nie po to, by wrócić na szczyt, lecz by odnaleźć sens. Zaczął inwestować w edukację młodych przedsiębiorców, organizował warsztaty o historii przedmiotów i sztuce negocjacji. Dla wielu młodych ludzi był mentorem, który uczył, że sukces nie polega na ilości pieniędzy, lecz na tym, jak radzisz sobie, gdy je tracisz. W życiu prywatnym również zaszły zmiany. Rick pojednał się z częścią rodziny, ograniczył publiczne wystąpienia i zaczął spędzać więcej czasu poza Las Vegas. Otwarciał mały warsztat kolekcjonerski, w którym, jak za dawnych lat, skupywał i odnawiał przedmioty z historią. To była jego forma terapii. W jednym z ostatnich wywiadów przyznał: Kiedyś chciałem, by świat o mnie pamiętał. Dziś tylko chcę, by moi bliscy wiedzieli, że próbowałem być lepszy. To już nie był Rick Harrison z billboardów i telewizyjnych spotów. To był człowiek, który przeszedł przez ogień własnej legendy i wyszedł z niego z nowym zrozumieniem. Odzyskał spokój, nie ten, który daje ciszę, ale ten, który daje pogodzenie z przeszłością. I właśnie w tej ciszy, między starymi przedmiotami w Lombardzie, odnalazł siebie na nowo.
Choć lata świetności programu dawno minęły, nazwisko Ricka Harrisona wciąż pozostaje synonimem pasji, uporu i amerykańskiego snu zbudowanego własnymi rękami. Pawn Stars nie było tylko show o handlu, to był hołd dla historii, dla przedmiotów, które przypominały ludziom o ich przeszłości. Dziś, gdy Rick wspomina tamte czasy, mówi z uśmiechem: nie sprzedawałem rzeczy, sprzedawałem historię. Jego Lombard w Las Vegas stał się miejscem pielgrzymek fanów z całego świata. Wciąż widać tam turystów robiących zdjęcia przy słynnym szyldzie Gold and Silver Pawn Shop. Ale Harrison nie goni już za rozgłosem. Zrozumiał, że to, co naprawdę przetrwa, to nie kamera, lecz pamięć o człowieku, który dał światu coś więcej niż rozrywkę. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wydał autobiografię, w której rozliczył się ze swoją przeszłością. Pisał o sukcesie, bólu, uzależnieniach, utraconych relacjach i o tym, jak trudne jest życie w świetle reflektorów. Książka odniosła niespodziewany sukces, nie dlatego, że była sensacyjna, ale dlatego, że była szczera. Czytelnicy zobaczyli w Ricku nie gwiazdę, lecz człowieka, który potrafił przyznać się do błędów i spróbować je naprawić. W ostatnich latach Rick coraz częściej pojawia się na wydarzeniach charytatywnych. Pomaga organizacjom wspierającym osoby uzależnione i byłych więźniów, dając im drugą szansę, taką jakiej sam kiedyś potrzebował. Jego historia stała się inspiracją dla wielu, dowodem, że nawet ci, którzy upadają, mogą znaleźć siłę, by wstać.
Gdy pyta się go dziś, czym dla niego jest sukces, odpowiada bez wahania: sukces to nie to, co masz, sukces to to, kim jesteś, kiedy wszystko tracisz. To zdanie zamyka nie tylko jego historię, ale i przesłanie całego życia Ricka Harrisona. Człowieka, który zrozumiał, że największym skarbem nie są złote monety ani rzadkie artefakty, lecz pokój ducha i świadomość, że nawet z ruin można zbudować coś trwałego. Tak kończy się opowieść o człowieku, który kupował przeszłość, a sprzedał światu lekcję o przyszłości.